Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Zacisk hamulca lewy tył Lancia Phedra modeli 2003 do 2008 to kluczowa część systemu hamulcowego, która z czasem może ulec zużyciu, prowadząc do mniej efektywnego hamowania lub wycieku płynu hamulcowego. Aby uniknąć zagrożeń, wymiana musi zostać wykonana dokładnie. Najpierw przygotuj podstawowe narzędzia. Podnośnik, stojaki, klucz imbusowy, zestaw kluczy rurek, smar do łożysk i nowy zacisk z kompatybilnymi parametrami. Zaczynając, podnieś pojazd i zabezpiecz go stojakami. Usuń koło lewego tylnego koła, a następnie odblokuj śruby mocujące zacisk do tarczy hamulcowej. Następnie odłącz przewód hamulcowy, uważając, aby nie uszkodzić węży. Aby usunąć zacisk, wykorzystaj specjalistę klucze do jego demontażu, a po usunięciu starego elementu, sprawdź stan tarczy i tylnej osi. W przypadku zużycia, wymień również płytki hamulcowe. Nowy zacisk montuje się w odwrotnej kolejności. Zainstaluj element na tarczy, przykręć śruby z odpowiednim momentem obrotowym, a następnie dokręć przewód hamulcowy. Ważne jest, aby przed pierwszym użyciem zatankować układ hamulcowy świeżym płynem i wypuścić powietrze z układu. Gdzie szukać części? Wymieniony zacisk znajdziesz w specjalistycznych sklepach motoryzacyjnych, a także w sieciach oferujących oryginalne i nieoryginalne kompatybilne elementy. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.